Witam w drugiej części Stihla M S dwieście trzydzieści jeden C. Po wstępnych oględzinach, rozkręceniu, rozebraniu tak to wygląda. O. Tak to wszystko wygląda. Pilarka nierozbierana od nowości prawdopodobnie. No muszę jeszcze zobaczyć te numerki na, cy-, na cylindrze. Czy to oryginał? O, tak to wszystko wygląda. I już Wam pokazuję, jak jest zatarta. Jest perfidnie zatarta. Tak to wygląda. No cóż, rozbierzemy ją, zobaczymy, jak ona wygląda. Z tego, co widzę po takich zatarciach, chyba nici z tego cylindra będą. Raczej chyba na pewno. Ale próby i błędy. Lubię to praktykować. Spróbuję to schonować i złożyć i zobaczyć, czy ona będzie pracować i czy będzie miała dosta-, dostarczą-, dostateczną moc. O, tak to wygląda. Jak mówiłem w wcześniejszej pierwszej części, nie mam kamerki, bym zobaczył, ale i tak ją trzeba rozbierać. To ją ro-, rozbierzemy. Tutaj ten, y, cały, y, co widzimy, nagar wyczyścimy i ją złożymy i zobaczymy, co z tego będzie. Założymy nowy tłok, pierścienie, uszczelniacze, łożyska. Jeśli nic z tego nie będzie, to gdzieś poszukamy używki cylindra w bardzo dobrym stanie z tłokiem. Bo mam, y, tłok firmy, e, Farmateka bodajże. Jakiś mi zalega-, zalegający jest. Dostałem w promocji. W gratisie, jak zamawiałem tłoki do innych pilarek. No to myślę, że Farmatec nie będzie mi szkodliwy żałować jego, żeby tu założyć. No to dobra, to ja się biorę do reszty rozkręcania, rozbierania tej pilarki. No i co mogę powiedzieć? Spotkamy się w kolejnej części filmu, zapewne przy honowaniu albo czyszczeniu tego. To zapraszam do trzeciej części, która będzie tam, nie wiem, za kilka dni. Dzięki. Na razie, pozdrawiam.